Zanim świat na dobre pogrążył się w mroku lat osiemdziesiątych, zanim polskie kino straciło jednego ze swoich najbardziej barwnych, ale i najbardziej nieprzewidywalnych aktorów, Jan Himilsbach wyznał prawdę, której nikt nie chciał usłyszeć. Na kilka lat przed śmiercią powiedział coś, co przez lata było tylko szeptaną plotką w kuluarach warszawskich knajp i zadymionych planów filmowych. Nikt nie przypuszczał, że człowiek, którego życie przypominało niekończący się żart, skrywał w sobie tyle goryczy, rozczarowania i żalu. Jego twarz znali wszyscy. Był nie do podrobienia, charakterystyczny głos, spojrzenie, które potrafiło jednocześnie rozbawić i zaniepokoić, sposób chodzenia rozpoznawalny z daleka. A jednak Jan Himilsbach, idol robotników i bohema artystyczna w jednym, przez całe życie nosi na plecach ciężar, który ostatecznie go przygniótł. Dlaczego jego historia jest tak tragiczna? Co sprawiło, że nikt z jego bliskich nie potrafił o nim mówić bez cienia smutku? Czy prawdziwy powód jego samotności i upadku był prostszy, niż wszystkim się wydawało, czy może Himilsbach do końca życia był zakładnikiem własnej legendy? W tym materiale opowiem Ci nie tylko o wielkich rolach, skandalach i tajemniczych epizodach z życia Himilsbacha, ale przede wszystkim o jednej, niewygodnej prawdzie, która, jak twierdzą ci, którzy przeżyli z nim najwięcej, położyła się cieniem na wszystkim, czego się dotknął. Gdy dowiesz się, co tak naprawdę wydarzyło się za kulisami jego życia, już nigdy nie spojrzysz na jego twarz tak samo. Jan Himilsbach, człowiek z innej epoki, a jednak na zawsze wpisany w krajobraz polskiego kina. Urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku w Mińsku Mazowieckim, w czasach, które nie wybaczały słabości. Jego dzieciństwo i młodość przypadły na okres wojny, głodu, beznadziei i rozbitej rzeczywistości powojennej Polski. To, co dla wielu byłoby przekleństwem, dla niego stało się początkiem życiowej filozofii: przeżyć za wszelką cenę, nie dać się upokorzyć, śmiać się wtedy, gdy nie ma już z czego. Wśród bohemy artystycznej Warszawy lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych Himilsbach pojawił się jak meteoryt, człowiek znikąd, bez aktorskiego wykształcenia, bez klasycznego przygotowania, za to z niebywałą charyzmą i bezczelnością, której mogliby mu pozazdrościć nawet najwięksi twardziele ówczesnego kina. Jego wejście do filmu nie było planowane, był przypadkowy, niepozorny. Pracował jako kamieniarz, ładowacz, robotnik portowy, a jego prawdziwa szkoła życia to były warszawskie knajpy, w których pił z artystami, literatami, z ludźmi z marginesu. To właśnie tam poznał Marka Hłaskę, Stanisława Grochowiaka czy Andrzeja Kondratiuka, ludzi, którzy zobaczyli w nim autentyzm nie do podrobienia. Zadebiutował na ekranie późno, bo dopiero po trzydziestce. Ale już pierwsze role, zwłaszcza w kultowym filmie Rejs, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok, uczyniły z niego postać legendarną. Publiczność go pokochała. Był uosobieniem prostego chłopa, który mówił tak, jak naprawdę myśli. Jego postaci były autentyczne, śmieszne, czasem tragiczne, ale zawsze bliskie zwykłemu człowiekowi. Widzowie utożsamiali się z jego bohaterami, bo wiedzieli, że za tą maską kryje się ktoś, kto naprawdę znał smak życia na krawędzi. Ale świat filmu nie był dla niego miejscem bezpiecznym.
Himilsbach, choć osiągnął sławę, nigdy nie pozbył się kompleksów outsidera. Wciąż pozostawał tym z marginesu, którego łatwo pokochać na ekranie, ale jeszcze łatwiej odrzucić w prawdziwym życiu. Reżyserzy i scenarzyści uwielbiali jego naturalność, ale nie mogli znieść nieprzewidywalności. Słynął z niepunktualności, awantur, długów i nieustannych problemów z alkoholem. Zdarzało się, że znikał z planu na kilka dni, wtedy krążyły plotki, że znów wpadł w kłopoty, znów się zadłużył, znów będzie musiał odpracować u znajomego reżysera. W jego życiu nie brakowało anegdot, które do dziś krążą w środowisku filmowym. Mówiło się, że nikt tak jak Himilsbach nie potrafił wyjść z największej opresji z ironicznym uśmiechem. Że jego teksty z Rejsu czy Wniebowziętych były w połowie improwizowane, a w połowie zaczerpnięte z prawdziwych, zasłyszanych rozmów w knajpach. Jego przyjaźń z Zdzisławem Maklakiewiczem była równie barwna, co tragiczna. Obaj byli outsiderami, obaj zmagali się z własnymi demonami, obaj byli u publiczności i zmorą reżyserów. Wspólnie stanowili duet nie do podrobienia zgrany na ekranie i poza nim, choć za kulisami nie brakowało konfliktów, kłótni i cichych dramatów. Ale Himilsbach to nie tylko aktor. Był również pisarzem, autorem krótkich opowiadań, scenariuszy i anegdot, które przez lata publikował w prasie. Jego teksty cechowała ironia, cięty dowcip i wyjątkowe wyczucie absurdu rzeczywistości P R L U. Jednak nawet tutaj czuć było tęsknotę za innym życiem, bardziej poukładanym, bezpiecznym, spokojnym. Często powtarzał, że nie pasuje do żadnego środowiska, że jest nie na miejscu zarówno w świecie artystów, jak i zwykłych ludzi. W latach osiemdziesiątych, kiedy polska kinematografia zaczęła się zmieniać, a nowe twarze zastępowały starych mistrzów, Himilsbach stopniowo znikał z ekranów. Plotkowano, że ma zakaz występowania, że popadł w niełaskę, że jego uzależnienie od alkoholu stało się nie do ukrycia. Nikt nie chciał otwarcie mówić, co się stało, prawda była niewygodna, a jednocześnie banalna. W kraju, w którym sukces często bywał podejrzany, a porażka piętnowana, Himilsbach stał się symbolem pokolenia, które nie umiało odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Nie sposób dziś opowiadać o polskim kinie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, nie wspominając o Himilsbachu. Był twarzą epoki czasów, w których życie toczyło się na granicy absurdu i tragizmu, śmiechu i rozpaczy. Jednak za tą legendą, za niepowtarzalną charyzmą i rubasznym śmiechem, kryła się historia człowieka, który nigdy nie potrafił pogodzić się z własnym losem. Czy jego upadek był nieunikniony? A może, gdyby dostał drugą szansę, historia polskiego kina potoczyłaby się inaczej? To właśnie na tym rozdrożu zaczyna się prawdziwa, często przemilczana opowieść o Janie Himilsbachu. Jego historia nie zaczęła się od sławy.
Był chłopakiem z prowincji, który musiał walczyć o przetrwanie na każdym etapie życia. Pierwsze prace najpierw w kamieniołomie, potem jako ładowacz, robotnik portowy, murarz nauczyły go szorstkości, nieufności i ironicznego dystansu do świata. Był świadkiem brutalności wojny i rozpadania się starego świata. Mówił potem, że w tamtych czasach trzeba było mieć albo twardą dupę, albo miękkie serce i nie można było mieć obu na raz. Zanim pojawił się na ekranie, był już legendą warszawskich knajp. Zyskał reputację nie tylko pijaka, ale także człowieka dowcipu, błyskotliwego komentatora rzeczywistości P R L U. Ludzie z branży mówili, że mógłby być kimś wielkim, gdyby tylko chciał. Ale Himilsbach wolał żyć według własnych reguł, nie bacząc na konwenanse i oczekiwania. To właśnie ta bezkompromisowość sprawiła, że zauważyli go ludzie filmu. Przełom nastąpił dzięki przypadkowi. Reżyser Marek Piwowski szukał do Rejsu kogoś, kto będzie prawdziwy, kto nie zagra, tylko po prostu będzie sobą. Himilsbach wszedł na plan i już tam został. Jego rola inżyniera Mamonia to dziś ikona polskiej kinematografii. Improwizowane dialogi, suchy humor, niepowtarzalny styl, wszystko to złożyło się na nieśmiertelny obraz człowieka z ludu, który z właściwym sobie dystansem i sceptycyzmem patrzy na świat. Publiczność była zachwycona, branża podzielona. Z jednej strony geniusz naturalności, z drugiej kompletny brak dyscypliny, problematyczność, wieczne konflikty. Po Rejsie przyszły kolejne role, często u boku Zdzisława Maklakiewicza. Razem stworzyli duet niemal mitologiczny. W Wniebowziętych Kondratiuka stali się głosem swojego pokolenia, pokolenia przegranych, wiecznie spragnionych czegoś lepszego, a jednocześnie bezradnych wobec własnych słabości. Prawdziwe życie przenikało się z filmem. Himilsbach i Maklakiewicz imprezowali razem, kłócili się, godził ich czasem dopiero nowy projekt lub wspólna flaszka. Ich sława była inna niż dzisiejsza, bardziej brudna, autentyczna, pozbawiona filtra. Dla jednych byli bohaterami, dla innych marginesem, który przypadkiem trafił na salony. Ale im większa była legenda, tym mocniej ciążyła jej własna grawitacja. Sława Himilsbacha szybko przerodziła się w ciężar. Na planach filmowych zaczęto mówić o jego nieobecnościach, ciągłych kłopotach z alkoholem, długach u znajomych i reżyserów. Zdarzało się, że nie był w stanie dokończyć zdjęć. Plotki głosiły, że czasem musiał nocować w garderobie, bo nie miał gdzie wrócić. Jego relacje z rodziną i bliskimi coraz bardziej się psuły. Żona miała dość wiecznych wybryków, znajomi zaczynali omijać go szerokim łukiem. Jednocześnie w środowisku narastała frustracja. Czy można na dłuższą metę znosić takiego nieprofesjonalistę? Część reżyserów chciała pracować tylko z nim, inni żądali, by go usunąć z obsady. Pojawiły się głosy, że Himilsbach sabotuje własną karierę, że jego legenda jest już tylko pustym hasłem, które nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Nagle ktoś, kto był symbolem autentyczności, zaczął być postrzegany jako problem.
Największym ciosem okazała się śmierć Maklakiewicza w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Dla Himilsbacha był to cios, po którym już nigdy się nie podniósł. Ich przyjaźń była nie tylko ekranowym duetem, Maklakiewicz był dla niego jak brat, czasem jedyny powiernik. Po jego odejściu Himilsbach stał się jeszcze bardziej zamknięty, jeszcze częściej sięgał po alkohol, jeszcze szybciej tracił kontakt z rzeczywistością. W latach osiemdziesiątych zaczęło się już tylko staczanie. Propozycji było coraz mniej, za to długów coraz więcej. Często musiał brać epizodyczne role, występować za przysłowiowe dwie flaszki. Ludzie z branży szeptali, że to już koniec. Ale Himilsbach, choć przygaszony, wciąż miał w sobie resztki dawnego ognia. Do końca nie przestał być ironiczny, nie przestał pisać, nie przestał walczyć o siebie, nawet jeśli walka ta była z góry przegrana. Finał był nieunikniony. Zmęczony, wyobcowany, niemal zapomniany przez tych, którzy kiedyś się z nim fotografowali, odszedł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Na jego pogrzebie zjawiło się niewielu ludzi z branży. Większość bała się, że historia Himilsbacha mogłaby być przestrogą także dla nich przestrogą, jak łatwo można stać się zakładnikiem własnej legendy. W środowisku filmowym długo krążyły opowieści, których nikt nie chciał głośno powtarzać. Himilsbach był przecież jednym z nich, symbolem polskiego kina, nie do podrobienia aktorem, ulubieńcem publiczności. Ale za kulisami legendy kryła się znacznie mroczniejsza prawda, którą przez lata przemilczano. Po śmierci Maklakiewicza Himilsbach powtarzał wąskiemu gronu przyjaciół: nie jestem już potrzebny. Byłem częścią duetu, a teraz zostałem sam. Jego życie osobiste legło w gruzach. Odsunęła się od niego rodzina, a dawni znajomi coraz rzadziej podnosili słuchawkę. W jednym z wywiadów, który miał nigdy nie ujrzeć światła dziennego, wyznał, że przez większość kariery zmagał się z samotnością. Mówił: ludzie widzą mnie na ekranie, śmieją się z moich żartów, ale nikt nie chce mnie zaprosić do domu. Po wszystkim zostaję sam zawsze. Jedną z najbardziej szokujących prawd, która ujrzała światło dzienne dopiero po jego śmierci, była historia z lat osiemdziesiątych. Himilsbach był podobno na czarnej liście wytwórni filmowych nieformalnej, ale wyjątkowo skutecznej. Miał zakaz grania głównych ról, reżyserzy bali się powierzania mu większych projektów. Oficjalnie nikt tego nie potwierdził, ale wielu twórców wspominało potem anonimowo, że nie można było mu już ufać. Był postrzegany jako nieprzewidywalny, nieobliczalny, a czasem wręcz niebezpieczny dla produkcji. To był koniec marzeń o wielkich rolach, to był początek powolnego znikania. Sam Himilsbach, świadomy swojej sytuacji, nie próbował się usprawiedliwiać. W prywatnych listach do kilku zaufanych osób pisał: prawda jest taka, że przegrałem z własnym charakterem. Zawsze byłem na kontrze, nigdy nie umiałem się podporządkować. Teraz zbieram za to żniwo.
Był w tym smutek, ale i pewna duma, jakby chciał do końca pozostać sobą, nawet jeśli oznaczało to życie na marginesie. Jedną z najbardziej poruszających scen była ta z pogrzebu Himilsbacha. Wśród nielicznych żałobników pojawił się reżyser, z którym aktor był skonfliktowany przez lata. Powiedział wtedy, był trudny, często nie do zniesienia. Ale tylko on miał odwagę powiedzieć głośno to, o czym wszyscy myśleliśmy po cichu. To była chyba najlepsza definicja Himilsbacha człowieka, który nie bał się mówić prawdy, nawet jeśli miała go ona kosztować wszystko. W ostatnich latach życia aktor coraz częściej mówił o przemijaniu, o poczuciu odrzucenia, o utraconych szansach. Nocami dzwonił do dawnych znajomych, powtarzając w kółko jedno pytanie: czy naprawdę byłem aż tak zły? Nikt nie potrafił mu odpowiedzieć. Dziennikarze szukali sensacji, publikowali kolejne wywiady, wyciągali stare anegdoty. Ale Himilsbach rzadko udzielał już wywiadów, jakby miał dość własnej legendy, jakby nie chciał już niczego tłumaczyć. Publiczność, choć początkowo zawiedziona jego nieobecnością, z czasem zaczęła tęsknić. Jego kultowe kwestie z Rejsu czy Wniebowziętych cytowano w telewizji, prasie, a nawet na ulicy. Internet, który dopiero raczkował, odkrywał go na nowo. Pojawiały się pierwsze fanowskie strony, wspomnienia, archiwalne zdjęcia. Ale prawda była nieubłagana. Jan Himilsbach, mimo całej sławy, umarł samotny, niepogodzony z losem, zapomniany przez tych, którzy najgłośniej biją dziś brawo. Jego tragiczna historia była dla wielu ludzi filmu przestrogą, że w świecie showbiznesu liczy się nie tylko talent, ale i umiejętność przetrwania w układach, kompromisach, codziennych maskach. To, co uczyniło Himilsbacha niepowtarzalnym na ekranie, stało się jego przekleństwem poza nim. Był za bardzo prawdziwy w świecie, który cenił przede wszystkim pozory. Czy jego upadek był nieunikniony? Czy mógł żyć inaczej? Dziś nikt nie potrafi odpowiedzieć na to pytanie. Pozostaje jedynie gorzka świadomość, że za legendą polskiego kina kryła się opowieść o samotności, bólu i ostatecznym rozczarowaniu. Patrząc dziś na dorobek i życie Jana Himilsbacha, trudno nie mieć mieszanych uczuć. Z jednej strony pozostawił po sobie coś, czego nie da się powtórzyć, prawdziwe, nieoszlifowane role, teksty, które przeszły do historii, autentyczność, która przez dekady była niedoścignionym wzorem dla kolejnych pokoleń aktorów. Z drugiej strony jego życie stało się przestrogą dla wszystkich, którzy wierzą, że talent sam wystarczy, by przetrwać w bezwzględnym świecie showbiznesu. Jako kanał za kurtyną. Chcemy spojrzeć na Himilsbacha nie tylko przez pryzmat plotek, anegdot czy sensacji, ale przede wszystkim jako na człowieka zagubionego między światem artystycznej bohemii a rzeczywistością, w której nigdy nie czuł się u siebie. Był aktorem z przypadku, outsiderem z wyboru, a jego losy pokazują, jak niewiele trzeba, by ze szczytu spaść na samo dno. Wielu współczesnych aktorów i ludzi filmu uczy się na jego błędach, choć rzadko się do tego przyznają. Nie możemy jednak zapomnieć o jego wkładzie w polską kulturę. To dzięki takim postaciom kino lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych zyskało autentyczność i głębię, której dziś często brakuje. Himilsbach, podobnie jak Maklakiewicz, jak Hłasko, jak cała galeria ludzi naznaczonych przez los pokazał, że prawdziwa sztuka rodzi się tam, gdzie kończą się kompromisy. Jego słabości nie były tajemnicą. Były jego znakiem rozpoznawczym. Ale czy nie właśnie to sprawia, że jego legenda trwa do dziś? Czy nie tęsknimy za kimś, kto miał odwagę być sobą do końca, bez względu na cenę? Często pyta nas, jak oceniamy takie postaci jak Himilsbach. Czy to bohater, czy antybohater? Czy był ofiarą własnego charakteru, czy też środowiska, które nigdy go nie zaakceptowało? Dla nas Jan Himilsbach to przede wszystkim człowiek tragiczny, zmagający się ze światem, z własnymi słabościami, z rzeczywistością, która nigdy nie była dla niego łaskawa. Ale to także ikona, która przypomina, jak cienka jest granica między sukcesem a upadkiem, między uwielbieniem a zapomnieniem. Zostawiamy to pytanie wam, widzom. Co myślicie o Himilsbachu? Czy widzicie w nim symbol autentyczności, czy raczej kogoś, kto nie potrafił odnaleźć się w świecie pełnym iluzji? Czy dziś byłby w stanie przetrwać w showbiznesie? A może jego historia jest już nie do powtórzenia w czasach, w których każdy krok, każde potknięcie jest od razu komentowane w internecie, oceniane przez setki anonimowych głosów? Zachęcamy do refleksji i do dzielenia się własnymi wspomnieniami, opiniami, a nawet anegdotami o Himilsbachu. Bo to właśnie wy, widzowie, tworzycie legendę, która trwa dłużej niż nawet najgłośniejsze brawa. Niektóre historie nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego. Ale kiedy już wybrzmią, zostają z nami na długo, jak melancholijna melodia, której nie da się wyrzucić z pamięci. Jan Himilsbach był takim bohaterem, nieoczywistym, niepokornym, na swój sposób niezłomnym. Żył tak, jak grał nieco obok, zawsze pod prąd, nieprzystosowany. Zostawił po sobie ślady, które trudno zatrzeć, cytaty, spojrzenia, anegdoty powtarzane z pokolenia na pokolenie. Jego obecność w polskim kinie była czymś więcej niż tylko rolami filmowymi. To był głos pokolenia, które umiało śmiać się z własnych słabości, ale nigdy się ich nie wstydziło. To był symbol ludzi, którzy nie bali się powiedzieć, nie pasuję, ale jestem. To była lekcja prawdy, której dzisiaj coraz trudniej szukać, gdy wszyscy próbują być idealni, wygładzeni, przewidywalni. Dziś, gdy po latach wracamy do filmów z Himilsbachem, śmiejemy się i wzruszamy jednocześnie, czując, że pod tą twardą skorupą krył się ktoś wyjątkowo wrażliwy. Może dlatego jego historia nie daje spokoju, bo przypomina, jak łatwo w świecie pełnym masek przegapić prawdziwego człowieka. Może to właśnie ta nostalgia sprawia, że o nim wciąż się mówi, że cytuje się jego powiedzenia, że szuka się jego śladów w zupełnie nowej rzeczywistości. Nie sposób nie zadać sobie pytania, ile jeszcze takich historii czeka na odkrycie, ile jeszcze legend kryje polskie kino, literatura, muzyka?
Himilsbach nie był ideałem, był prawdziwy. To właśnie ta prawda, czasem niewygodna, czasem bolesna, pozostaje z nami najdłużej. Niektóre opowieści nigdy nie miały być znane. Ale teraz już wiesz. I może właśnie dlatego Jan Himilsbach z wszystkimi swoimi wadami, upadkami i małymi zwycięstwami zostanie z nami na zawsze. Nie jako bohater bez skazy, ale jako ten, który miał odwagę być sobą. A to czasem największa ze wszystkich odwagi.